Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj jest 3 marca 2023 roku. Jest godzina dokładnie 12:52. Tytuł filmu Dziwne chmury, które zaraz zobaczycie. W tle będzie po prostu leciał filmik. A teraz lecimy, odwracam obiektyw i lecimy. Czyli tak, o. Takie chmury pojawiają się zwykle <clears throat> przed weekendem. Dzisiaj się zaczyna weekend. Jutro i pojutrze ludzie wlegną do skwerów, na spacery, w plener, bo wiadomo, wolne, trzeba czas spożytkować.
Dla rodziny.
Tak, i będzie rodzinnie. To tylko jest jedna. Z drugiej strony, jakbym spojrzał, też jest oczywiście taka chmureczka, ale pokażę. Pokażę. Zaraz idziemy i pokażemy.
Komu ty będziesz?
Ta druga strona wygląda właśnie tak. Taka ładna kreseczka. I teraz pytanie numer 1 do wszystkich. Czy i dlaczego teraz nie ma nakazu zakrywania
Nosa i ust.
nosa i ust? I teraz zapewne wielu z Was, jeżeli kogoś zobaczy zakrytego, to powie, co za idiota, co za cymbał.
No.
A to właśnie teraz. Teraz trzeba chodzić. Jutro proponuję wszystkim trzeźwo myślącym ludziom właśnie filtrować to powietrze. Bo o to tu też chodzi. Bo cofnijmy się 2 lata wstecz, kiedy był nakaz zakrywania twarzy. Chodziło o usta i nos, konkretnie o narządy oddechowe.
Wtedy takich dziwnych chmur <clears throat> na niebie nie było. Niebo było czyste. I teraz wczorajszy filmik z księżycem zrobiłem w jednym celu. Chciałem zobaczyć, czy jesteście spostrzegawczy, czy tylko będziecie się po prostu przyglądać tej plazmie, temu no, srebrnemu klopowi. No i nikt z was nie wyczaił jednej rzeczy. Niebo niby bezchmurne. Teraz mówię. Niebo niby bezchmurne, a gdy powiększałem do takiej możliwości, gdzie jeszcze w miarę był czysty obraz, to co było widać? Były chmurki. Ale też nikt nie zwrócił uwagi na kolor nieba. Dzisiaj kolor nieba mamy taki, a porównajcie sobie, jaki kolor nieba był wczoraj. Wczoraj kolor nieba był siny, siny. Przy powiększeniu to było widać. Tego też nikt nie zauważył, tylko każdy się skupia po prostu na pierdołach. Na pierdołach, które są nieistotne. Ja mam po prostu... Powtórzę jedną rzecz. Nie jestem profesjonalistą w tym, co robię. Nie jestem ani astronomem, ani matematykiem, ani fizykiem, ani chemikiem, ani żadnym innym pseudonaukowcem. Nie jestem po to, żeby przekazywać jakieś kurde bzdury ludziom. Tylko swoje własne spostrzeżenia. Część rzeczy robione z ręki, część rzeczy robione ze statywu. I co jeszcze chciałem dodać? Właśnie zwróćcie uwagę na kolor nieba, bo to jest właśnie istotne, a tego nikt nie widzi. I wszystko to, co się teraz obecnie dzieje w ostatnich czasach, właśnie polega na tym. Ja wam to chciałem pokazać, na czym to polega. A to polega na tym, że to, co jest widoczne, tego wy nie widzicie. Czyli macie zamknięte oczy. Nie, to jeżeli ktoś jest, myśli, że jest obudzony, o, leci odrzutowiec, to wam, kurde, go może uda się złapać. No nie udało mi się go złapać. A leci drugi.
O, końcówkę złapałem. Tak codziennie mamy tutaj w Malborku. Codziennie są loty o różnych porach. Także ciekawie, hałas, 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 jeszcze raz hałas. I co chciałem powiedzieć? To chciałem powiedzieć, że wszystko jest naocznie pokazane, tylko nikt tego nie widzi. Bo to jest tak zrobione, tak ludzie są zindoktrynowani, żeby nikt nie wyczaił, o co kaman. A to, że ktoś ogląda YouTube'a i mówi, że jest obudzony, to jest w błędzie. Bo jeżeli ktoś mu czegoś nie powie, na talerzyku nie wyłoży, nie zalinkuje kogoś innego, to twierdzą, że ten ktoś pierdoli kocopoły, jak to Darek Kwiecień mówił. Taka jest niestety prawda. A czy nie można mieć własnych obserwacji? Własnych teorii? Nad tym się nikt nie zastanawia. Bo może te teorie, które na przykład ja mam i wielu innych takich obserwatorów i badaczy, też nie mogą potwierdzić, nie mogą tego zalinkować, że ktoś inny tam badał. Bo to jest po prostu usuwane z internetu, ludzie. Tylko to, co wy macie zobaczyć, to zobaczycie. To, co oni chcą, żebyście zobaczyli, to widzicie. A my musimy się dwoić i troić, no bo człowieku nie zalinkuje ci nic, bo to, co ktoś chciałby pokazać, jest zawsze usuwane. I obojętnie o czym by nie mówił, co jest przeciwne i co mogłoby otworzyć ludziom oczy, to jest usuwane z internetu. Nie wiem, czy ten film nie zostanie usunięty. Także jeszcze sobie popatrzcie na ten kolor nieba. To jest czyste niebo. To jest czyste niebo. Błękit. Żywy błękit. Ale już tam, patrząc się dalej nad bloki, to już sinieje. I jeżeli ja będę powiększał, to widać, że to się robi sine. To nie widać błękitu.
Także to by było na tyle i trochę poprostujcie sobie zwoje, ludki. Poprostujcie. Jutro jadę w plener, będę nagrywał w plenerze, bo mam zaplanowany rezerwat przyrody. Bardzo ciekawe i urokliwe miejsca, w których nie byłem, a że mam wolny weekend, więc tam jadę. Dzisiaj, może jeszcze dzisiaj albo w sobotę wieczorem może będę robił live'a, nie wiem. A może nie będę robił. Trudno wyczuć. Bo po tym przedostatnim live'ie, co dostałem ostrzeżenie z YouTube'a, to odechciało mi się. Bo praktycznie nic takiego nie powiedziałem, a te materiały, które zamieściłem, to sprawdzałem u innych youtuberów, one są. Także ci youtuberzy na pewno też nie dostali ostrzeżeń, czyli to nie chodziło o to. Jeszcze taki mały widok. O, uciekł mi, ale leci drugi. No niestety, ciężko. Ale nie jestem fanem samolotów i nie obserwuję samolotów. Czasami jak wejdę, popatrzę sobie, wejdę sobie po prostu do okna, to mam możliwość zobaczenia lotów. A na dzisiaj to już by było w zasadzie wszystko. Cześć i czołem. Do następnego razu.